Złoto to szansa nie tylko na zabezpieczenie swojego majątku, ale również na uniezależnienie się od instytucji i zmiennych sytuacji, które dzieją się na rynkach finansowych. Jednak przed dokonaniem inwestycji w złoto należy zaznajomić się, zapoznać się z podstawowymi pojęciami, które dotyczą złota, jego wagi, jego wyceny i co kształtuje i wpływa na jego kurs. Dlatego z ceną złota związane jest pojęcie uncji i dzisiaj właśnie o tym będziemy rozmawiać. Skąd i dlaczego wzięła się uncja złota, co ma na nią wpływ. Witam Cię serdecznie na kanale o inteligentnym inwestowaniu i zapraszam do komentowania, subskrybowania, udostępniania. Lecimy z tym jubileuszowym pięćdziesiątym odcinkiem. Inwestowanie w złoto nierozerwalnie wiąże się z pojęciem uncji, gdyż jest to podstawowa jednostka miary masy złota. Uncja oznaczona jest symbolem O Z. O Z jest to jednostka masy bądź objętości, za którą może kryć się wiele wartości. Wynika to z niczego innego, jak tylko z historycznych zaszłości, gdzie na przestrzeni wieków istniało wiele różnego rodzaju systemów miar i wag i miały one po prostu różne zastosowania. Natomiast obecnie najpopularniejszą, najpopularniejszymi odmianami uncji jest uncja międzynarodowa i uncja trojańska. Miarą uncji międzynarodowej jest jedna szesnasta funta międzynarodowego. Miarą funta i oznaczeniem funta międzynarodowego jest symbol L B i jest on stosowany przede wszystkim w krajach anglosaskich i wynosi około zero przecinek czterdzieści pięć kilograma. Natomiast sama uncja międzynarodowa w takim wypadku wynosi około dwadzieścia osiem przecinek trzydzieści pięć grama. Uncja trojańska to z kolei jedna dwunasta funta trojańskiego. Ze względu na swoje zastosowanie bardzo często była nazywana uncją aptekarską bądź uncją jubilerską. Funt trojański określany był, określany jest symbolem O Z T i od wieków, od wieków był wykorzystywany jako jednostka masy metali szlachetnych. Stąd też ta tradycja nadal jest kontynuowana.
Masa uncji trojańskiej wynosi zatem trzydzieści jeden przecinek jeden grama i można by powiedzieć, że ta wyjątkowa waga, tak nietypowa, podkreśla właśnie wyjątkowość metalu szlachetnego, jakim między innymi jest złoto. Skąd więc nazwa uncji trojańskiej? Historia ta związana jest z miastem we Francji, z Troyes, nie z grecką Troją, tylko właśnie z miastem we Francji, które w średniowieczu było ośrodkiem handlowym, bardzo ważnym ośrodkiem handlowym, w którym właśnie między innymi bardzo mocno korzystano ze złota, którym wymieniano towary bądź usługi i płacono nim za nie złotem. I mimo to, że na co dzień jesteśmy przyzwyczajeni do systemu S I, czyli do gramów, kilogramów, metrów, w odniesieniu do złota najpopularniejszą masą, najpopularniejszą miarą jest uncja. I względem uncji notowane są kontrakty terminowe na giełdach surowcowych na całym świecie. Najpopularniejsze giełdy to giełda w Londynie, w Nowym Jorku, w Szanghaju, które mają wpływ w największym stopniu. One mają wpływ na to, jaki jest kurs złota. Oczywiście na gie-, na tych giełdach notowane są kontrakty terminowe i bardzo, tylko bardzo niewielka część, y, tego złota, które jest notowane na giełdach, ma pokrycie w fizycznym złocie. Z racji tego, że złoto notowane jest na giełdzie, tak jak inne, y, surowce, na przykład ropa, która mierzona jest w baryłkach, czy powiedzmy zboża, czy drewno, czy inne, inne surowce, ceny złota ulegają ciągłym zmianom i jest wiele czynników, które mają na, wpływ na cenę złota. Natomiast tymi kluczowymi to jest ścierająca się, yy, ścierający się ze sobą podaż i popyt. Yy, bardzo dużą, bardzo duży wpływ na cenę fizycznego złota ma, y, sytuacja gospodarczo-polityczna na świecie. Poziom inflacji, który, która albo rośnie, albo maleje. Stopy procentowe w poszczególnych krajach, a szczególnie w Stanach Zjednoczonych, ponieważ tym kolejnym bardzo ważnym czynnikiem, który wpływa na cenę złota, jest kurs dolara, gdyż złoto na całym świecie notowane jest tylko i wyłącznie do tej waluty, czyli tylko i wyłącznie jest w odniesieniu do dolara.
Podsumowując, podstawową jednostką masy złota jest uncja i względem niej podawany jest kurs giełdowy, kurs wartości złota w danym momencie. Warto tu jednak przypomnieć i podkreślić, że złoto fizyczne można nabywać na przykład w formie sztabek inwestycyjnych o innej gramaturze, począwszy od jednego grama przez dwa i pół, pięć gram, dziesięć, dwadzieścia gram, następnie uncja, potem pięćdziesiąt, sto, dwieście pięćdziesiąt gram, pięćset gram, kilogram i tak dalej. Natomiast monety inwestycyjne najczęściej wykuwane są w formie monety uncyjnej, półuncyjnej, ćwierćuncyjnej i czasami jedna dziesiąta uncji. Natomiast najistotniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że, że złoto inwestycyjne jest surowcem, jest aktywem znanym od wielu tysięcy lat. Przykładowo dwa tysiące lat temu za uncję złota można było nabyć gustowny uniform, a w obecnych czasach można za uncję złota kupić szyty na miarę wysokiej klasy, wysokiej jakości garnitur. sto lat temu za kilka uncji złota można było kupić ówczesny samochód, a w obecnych czasach można za mniej więcej tą samą ilość złota kupić najnowszej marki samochód. To pokazuje, jak bardzo złoto przenosi wartość w czasie, pozwala zabezpieczać siebie, swoich najbliższych na przyszłość i daje poczucie spokoju i bezpieczeństwa, czego ja osobiście Ci serdecznie życzę. Dziękuję Ci za uczestnictwo, za to, że jesteś ze mną, za ten pięćdziesiąty odcinek, w którym Ty także wziąłeś udział. Mam nadzieję, że dał Tobie on jakąś wartość, że zostawisz tutaj komentarz, podpowiesz mi, na jakie tematy chciałbyś, żebyśmy tutaj razem dyskutowali. Dziękuję jeszcze raz, zapraszam do komentowania, subskrybowania, udostępniania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!